Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. W Antiochii wielka liczba ludzi uwierzyła i nawróciła się do Pana. Wieść o tym doszła do uszu kościoła w Jerozolimie. Wysłano do Antiochii Barnabę. Gdy on przybył i zobaczył działania łaski Bożej, ucieszył się i zachęcał, aby całym sercem wytrwali przy Panu. Był bowiem człowiekiem dobrym i pełnym Ducha Świętego i wiary. Pozyskano wtedy wielką rzeszę dla Pana. Udał się też do Tarsu, aby odszukać Szawła, a kiedy go znalazł, przyprowadził do Antiochii i przez cały rok pracowali razem w kościele, nauczając wielką rzeszę ludzi. W Antiochii też po raz pierwszy nazwano uczniów chrześcijanami. W Antiochii, w tamtejszym kościele, byli prorokami, nauczycielami Barnaba i Szymon zwany Niger, Lucjusz Cyrenejczyk i Manaen, który wychowywał się razem z Herodem Tetrarchą i Szawłem. Gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Wtedy po poście i modlitwie oraz po włożeniu na nich rąk wyprawili ich. Dzisiejszy bohater dziejów apostolskich, Barnaba, uczy, chce nas nauczyć, mnie i ciebie, trzech umiejętności. Po pierwsze, zobaczyć. To znaczy umieć przeczytać to, co się dzieje. Czym żyje moja rodzina, czym żyje mój dom. Ale w takim Bożym odniesieniu zobaczyć w tym wszystkim działanie łaski. Po drugie, ucieszyć się tym. Chodzi o to, by zrozumieć, że te trudne wydarzenia nas do czegoś doprowadziły. Że one są potrzebne po to, żebyśmy się stali kimś, kim dzisiaj jesteśmy. Ucieszyć się swoim życiem, które jest historią napisaną przez samego Boga. I po trzecie, wytrwać w tej historii, bo ona y, będzie miała dalszy bieg, dalszą historię, dalszy ciąg. To jest ogromna odpowiedzialność, że ja swoimi wyborami, y, swoimi decyzjami tworzę dalszy bieg dziejów mnie samego i mojej rodziny. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.